Podaj równanie okręgu o środku w punkcie S i promieniu R. W podpunkcie A mamy podane współrzędne punktu S 1 i 3 i promień to jest 2. Zatem będziemy mieli x minus 1 do kwadratu dodać y minus 3 do kwadratu daje nam 4. W podpunkcie B minus 2, czyli u nas będzie plus 2 do kwadratu dodać minus 3, czyli u nas będzie plus 3 i to jest równe 7, czyli u nas to 7 razy 7 to będzie 49. W podpunkcie C x mamy minus 6, czyli będzie plus 6 do kwadratu, dodać y, mamy dwójkę samą, czyli minus 2 do kwadratu jest równe 3 czwarte, czyli 3 do drugiej to mamy 9, 4 do drugiej to jest 16. W podpunkcie D x będzie minus, bo mamy tutaj na plusie 1 druga do kwadratu, dodać y, mamy na minusie, czyli jest plus 1 czwarta do kwadratu, jest równe 2 całe i 1 druga. Czyli możemy sobie to zamienić na ułamek niewłaściwy. 2 razy 2, 4 plus 1 to jest 5 drugich. 5 do kwadratu to jest 25, 2 do kwadratu to jest 4. W podpunkcie E x mamy minus 5, czyli będzie plus 5 do kwadratu, dodać y, mamy minus 1, czyli będzie plus 1 do kwadratu, jest równe, mamy dwa pierwiastki z 5, czyli to będzie 20. I został nam podpunkt F, x, mamy pierwiastek z 3, czyli będzie minus pierwiastek z 3 do kwadratu, dodać y, mamy 0, czyli będzie po prostu y kwadrat, jest równy 3 pierwiastki z 3, czyli to będzie 27.